Siemanko, siemanko. Tuczniki, następny rzut na tapecie. Po niedzieli zapisane na odbiór. Co mogę powiedzieć na tutaj obecnej sytuacji teraz? Bardzo ładnie idą ceny do góry. Aż naprawdę jestem w szoku. Oczywiście z zadowolenia. Tak jak ja otrzymałem ostatnio cenę, ile to było? 2-2,5 tygodnia temu cenę otrzymałem 9 zł bazową, wyjściową. Tak teraz cena jest 10,60. Posłanko zmienione. I weekendzik mogą świnki zaczynać. Zobaczymy, jakie będą średnie mięsności. Ostatnio wyszło 58. Teraz, aby się zmieścić około 57 do 56 maksymalnie, wiadomo, trochę został gorszy towar, ale zatłuszczone nie są. Także można się spodziewać, że będzie ok. I co do obecnej sytuacji teraz trzody, no ja się oczywiście cieszę, no bo wiadomo, cena poszła do góry, na jak długo nie wiadomo. Ogólnie od pół roku cena utrzymuje się całkiem w porządku. Jakieś tam pieniążki z każdej sztuki zostają. Aby na tej niemieckiej giełdzie nie spadło poniżej 2 eurocentów, to będzie ok. Teraz tam chyba wskoczyło na 2,2, dlatego też wzrost tutaj cen. Też będą jechały sztuki do Animex, oddział w Ełku. Tak jak ostatnio mówiłem, co najważniejsze, 14 dzień przychodzi, kasa na koncie. Nie 30, nie więcej, tylko 14 dzień przychodzi, taka i taka data, pieniądz wypłacony. O to właśnie chodzi. Tutaj jeśli chodzi o <clears throat> mój cykl zamknięty, chyba będę się starał teraz odbudować stado jako jeden z nielicznych. Bardzo dużo widzę osób pokończyło hodowlę, nie tylko w okolicy, ale także i patrząc w internecie, na YouTubie. A jeśli nie pokończyło, to przeszli na cykl otwarty, ci co mieli zamknięty. No i teraz jest ryzyko, bo cena warchlaka 25-30 kilo. No już nie wiem, czy kupimy poniżej 350 zł za sztukę do odchowu. No to już jest ryzykowne trochę, no ale co poradzić? Nie wiadomo, co będzie dalej w przyszłości, żeby nie utopić pieniędzy.
Także ja tutaj się cieszę z tego, że mam cykl zamknięty. Stado zredukowane o połowę, ale jest chociaż z czego odbudować. <clears throat> No i będę się starał po prostu z kolejnych sztuk. Mam takie statko tam około 11 chyba ich jest. I tam powybierać po prostu ze 3 lożki zostawić, żeby odbudować te stado do 8 loch. Teraz też się sam zastanawiam, czy te puste kojce nie zaludnić. Znaczy zaludnić, zaświnić. <laughs> Zaświnić. No kupić po prostu warchlaka około 40 sztuk. Tylko właśnie kupić. Jak na razie nie ma skąd. Przeglądam internet od 2 tygodni na OLX-ie. Kupuję też gazetę tutaj naszą lokalną. I po prostu zero jakiegokolwiek prosiaka do sprzedania czy warchlaka. Też nie będę po te warchlaki jechał 100 parę kilometrów, bo to też średnio to widzę. <clears throat> A też nie chcę po prostu, żeby kupować coś w ciemno. <clears throat> Także tutaj będziemy się starali chyba odbudować stado podstawowe. Zobaczymy, co to dalej nam przyszłość przyniesie. Słyszy się nawet, że cena teraz mamy 10,60, że nawet mogą dojść 12 zł. Oczywiście na WBC. To już byłoby wtedy całkiem, no naprawdę całkiem byłoby przyzwoicie. Można by było po prostu odbudować te wszystkie straty, jakie ponieśliśmy do tej pory. Przez tak naprawdę 2 lata, bo cały 21 rok, jeśli chodzi tutaj o mnie, to ja byłem stratny w 21 roku ponad 20 tysięcy. Ja tutaj tylko liczę samo zboże, soję i premix, a jeszcze jakbym miał do tego doliczyć po prostu swoją pracę, to naprawdę nie byłoby za ciekawie. Dobrze, że było z czego dołożyć, że się chowa i bydło, i świnie, to trochę z tego bydła, bydło miało fajną cenę, tam 22 zł się brało za erkę, więc też ładnie już się zarabiało na tych bykach po 3, 3,5 tysiąca na każdej sztuce. No a tutaj trzeba było z czegoś dołożyć. I no ten 21 rok naprawdę przysparzał mi ból głowy, bo nawet weźcie samych siebie. Kto by chciał cały rok robić u kogoś, pracować i nie mieć za to żadnego wynagrodzenia, nie dość tego żadnego wynagrodzenia, to jeszcze do tej firmy tak jakby dołożyć 20 parę tysięcy, więc ciężki kawałek chleba. Dlatego mamy teraz sytuację taką, jaką mamy, że patrząc lokalnie, świnie kto chowa, można naprawdę liczyć na palcach jednej ręki.
I to nie są też duzi hodowcy, bo u nas nie ma jakiegoś zagłębia świniarskiego. I tak naprawdę tacy hodowcy jak ja, po 5, 6, 2, 3 lochy. Także naprawdę 22 rok, tak jak w podsumowaniu mówiłem, średnia cena wyszła 6,50, ale to tylko dzięki temu, że 6,50 brutto. Tylko dzięki temu, że już żeśmy po prostu ładne pieniądze brali pod koniec roku. Już na tej niemieckiej giełdzie była ta cena 2 eurocenty i tak się już od pół roku około trzyma. Teraz fajnie poszło do góry i niech to się trzyma jak najdłużej. I kontynuując, jesteśmy u maluchów. O, zasłoniła wszystkie. Tutaj małe maksterki. A tam je tu skacze skubana. O, ta sztuka mi się tutaj łacha, ale ona już nie będzie kryta, bo po prostu już ma swój wiek. Deski mi tu rozbiera. O, i są tutaj moje faworyty. To jest właśnie genetyka. No i tutaj PBZ-y, bo tym była kryta. Na tą chwilę obecną się niczym nie różni od Maxterów. No średnia 10 od lochy wyszła, także jakieś te minimum wypełnione. No i kontynuując temat tuczników i obecnych cen, warchlak, tak jak mówiłem, do 400 zł dochodzi. Ciężko go dostać, no bo dużo ludzi pokasowało i po prostu nie ma gdzie tego nawet dostać. Tutaj u nas na Mazowszu. Jeśli chodzi o dofinansowanie, ciekawy jestem, co tam, znaczy dopłaty, nie dofinansowanie, co tam wyliczą. Według tabelek za 2021 rok, tyle co miałem urodzeń i tej tabelki. No kupę kasy mi się należy, ale jak oni to powyliczają, zobaczymy. Chciałbym, żeby właśnie tą stratę, co się poniosło, jakoś po prostu oddali i możemy chować dalej. Żeby każdy miał taki zapał jak ja, to by jeszcze ta trzoda się utrzymywała. To tu wariuje normalnie od tego. O, aż uszy jej chodzą takie. Zawsze u mnie są oznaki, że jak jej się tutaj dobrze chce, to uszy chodzą.
Tutaj mamy lożkę, się prosi w ciągu 2 tygodni, pod koniec lutego. Też kołdunek ma spory, może tam wysypie ze 14, 16, wychowałaby ze 13, byłoby ok, by podbiła średnią. No i póki jakaś afera nie wyskoczy, wiadomo, ASF, nie wiadomo co tam jeszcze mogą nawymyślać, to nasza radość trzodziarzy może być krótka. Ale bądźmy dobrej nadziei i w tym po prostu się utwierdzajmy, że jednak tej trzody, tych tuczników ogólnie nie tylko w Polsce jest już mało, ale również i w Europie. Więc mam nadzieję, że te ceny trochę wywindują i zaraz nie spadną poniżej opłacalności z powrotem, bo przez tą destabilizację, że nie ma stabilności, to sami widzicie, co się wydarzyło. Nie ma świń w kraju i nie będzie. Teraz, żeby to wszystko odbudować, to roku jest mało. Na nowo pozapraszać, genetykę utworzyć i tak dalej, ten cały klucz. To wam powiem, że no nie jest łatwy temat. A jeszcze czemu właśnie tutaj będę dążył do tego, żeby zwiększać tą po prostu hodowlę, a i również szukać po prostu, żeby zakupić warchlaka, ponieważ chcę spaść to zboże, co mam, żeby pszenżyta nie sprzedawać po tych 100 zł, jak jest na obecną chwilę. Na tuczniku zarobię więcej i dlatego będę szukał po prostu warchlaka, prosiaka, żeby zakupić około 40 sztuk, wstawić i te pszenżyto po prostu spaść.